Dobra, mamy 9 icon swapów. No, trochę było ciężko, bo to Squad Battles. To bardzo dobrze, dobra. Wyślij, zgłoś skład. Ja nie mogę, moja pierwsza ikona w życiu. Pierwsze konto, pierwsza FIFA, już pierwsza ikona, ikona Prime. Dobra. Sklep. Przeglądaj paczki. Dobra. Patrzymy, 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 patrzymy. Uff. Białe flary, to jest to. Flaga. Francja. SPD. Petit. Ta nie. Makale. No, może być, może być. Makale. 90, 90 cena. Właśnie, ale obrona, fizyka. Niby. Dobra, dobra, okej. Jest nawet całkiem dobrze. Tak jest, ale pierwsza ikona. SPD akurat potrzebuje tej pozycji. Tu mam skład jeszcze z Japonii. Dobra, szybko spadamy stąd, nie chcę już na was patrzeć. Tu wchodzimy. Matys, skład, Matys, no i zobaczcie, zobacz to. Mam Marcelo. Zobacz to. Pyk. Coś pięknego. I tak jest. Dobra, trzeba będzie go chyba wytestować, nie?